Najlepszym wyborem, jeśli chodzi o źródło światła, jest dioda LED. Diody LED zużywają najmniej energii elektrycznej ze wszystkich źródeł światła. Wykazują się one też najdłuższą żywotnością. Sprawia to, że instalacja oświetleniowa LED będzie najefektywniejsza pod względem energetycznym. Dodatkowo dostępne są diody LED o różnej barwie, jasności i kącie rozpraszania światła, dzięki czemu można stworzyć z nich instalację oświetleniową, która zapewni w pomieszczeniu pożądaną atmosferę. Co więcej, diody LED nie są wcale dużo droższe od swoich mniej energooszczędnych odpowiedników. Wymiana oświetlenia na energooszczędne to bardzo opłacalna inwestycja. Zazwyczaj zwraca się ona w około 2-3 lata, chociaż w niektórych przypadkach może ona osiągać czas zwrotu krótszy nawet niż rok. Przy wyborze oświetlenia powinno się zwrócić uwagę przede wszystkim na 6 elementów. Energochłonność źródła światła, trwałość źródła, strumień świetlny emitowany przez źródło, temperaturę barwową światła, wskaźnik oddawania barw, aranżację oświetlenia. Informacje o zużyciu energii przez źródło światła znajduje się na etykiecie energetycznej produktu. Jest ona wyrażona w kilowatogodzinach na 1000 godzin świecenia. Informacje o trwałości źródła światła znajdują się na jego opakowaniu. Jest ona określona przez średni czas eksploatacji wyrażony w godzinach. Warto zauważyć, że im dłuższa żywotność źródła światła, tym rzadziej zachodzi potrzeba jego wymiany, która mogłaby wiązać się z przestojem w pracy. Informacje o strumieniu świetlnym emitowanym przez źródło światła także znajduje się na jego opakowaniu. Strumień świetlny wyrażony jest w lumenach. Im większy strumień świetlny, tym źródło światła mocniej świeci. Wybierając źródło światła, trzeba tak dobrać strumień świetlny, aby zapewnić odpowiednie natężenie oświetlenia w miejscu pracy. Strumień świetlny o wartości 1 lumena, padający na powierzchnię 1 m2, będzie zapewniał nam oświetlenie tej powierzchni o natężeniu 1 luksa. Zalecane natężenie oświetlenia w miejscu pracy określane jest przez odpowiednie normy. W przypadku prac fizycznych jest to około 300 lux. Dla prac biurowych będzie to 500 lux, zaś w przypadku prac wymagających dużej precyzji, takich jak praca jubilerska, będzie to 1000 lux. Temperatura barwowa jest cechą światła widzialnego, która informuje nas o barwie światła, jaką emituje dane źródło światła. Odcień światła może sprawiać wrażenie od ciepłego po neutralny do zimnego. Jednostką temperatury barwowej jest Kelvin. Najczęściej występujące temperatury barwowe źródeł światła. 3000 kelwinów światło ciepłe o żółtym odcieniu. 4000 kelwinów światło neutralne, 5000 kelwinów światło chłodne o białym odcieniu, 6000 kelwinów światło zimne o niebieskawym odcieniu. Barwa ciepła powiększa optycznie przestrzeń i tworzy bardziej przytulną atmosferę. Barwa zimna z kolei powoduje pobudzenie i sprzyja koncentracji. Temperatura barwowa 3000 kelwinów zalecana jest w przestrzeniach takich jak restauracje i hotele. Światło neutralne o temperaturze 4000 kelwinów sprawdzi się w biurach, magazynach i sklepach. Z kolei światło o temperaturze barwowej z zakresu 5000-6000 kelwinów używane jest m.in. w pracowniach lakierniczych i gabinetach dentystycznych.
Wskaźnik oddawania barw oznaczany CRI lub RA opisuje w skali od 0 do 100 wpływ źródła światła na wierność oddawania kolorów oświetlanych przedmiotów. Wskaźnik CRI naturalnego światła wynosi 100. Im wyższy wskaźnik CRI, tym światło wierniej oddaje barwy. Należy wybierać żarówki, których wskaźnik CRI wynosi ponad 80. W przypadku miejsc, gdzie ważne jest odpowiednie odwzorowanie kolorów, np. sklepy z odzieżą czy pracownie artystyczne, powinno się zainstalować źródła światła o wskaźniku oddawania barw wynoszącym co najmniej 90. Wybierając oprawy oświetleniowe, warto decydować się na układy optyczne o wysokiej jakości, które w zależności od potrzeb będą zapewniać skupienie bądź rozproszenie strumienia świetlnego. Do oświetlenia całego pomieszczenia należy stosować oprawy oświetleniowe o większym kącie rozświetlania 180-360 stopni, aby zapewnić równomierność oświetlenia całego obszaru. Z kolei przy stanowiskach pracy lepiej zastosować dodatkowe lampy z żarówkami o mniejszym kącie rozświetlania, które zapewnią skupienie promieniowania świetlnego w wybranym miejscu. Źródła światła o skupionym strumieniu świetlnym dobrze sprawdzają się także w przypadku chęci ekspozycji danego elementu, np. na wystawach sklepowych czy w galeriach sztuki. Do instalacji oświetleniowej warto dobrać odpowiednią kolorystykę ścian i sufitów, aby wraz z nią stworzyć optymalną atmosferę. Dzięki jasnym kolorom, które charakteryzują się wysokimi współczynnikami odbicia w pomieszczeniu, będzie jaśniej. Opłacalność wymiany oświetlenia prześledzić można na przykładzie modernizacji oświetlenia w węzłach ekspedycyjno-rozdzielczych Poczty Polskiej. Zakres modernizacji obejmował wymianę oświetlenia wewnątrz hal, wartowni z wiatami i w pomieszczeniach towarzyszących, wymianę oświetlenia zewnętrznego, wymianę odrębnego opomiarowania dla oświetlenia, instalację inteligentnego systemu sterowania oświetleniem wewnętrznym hal i zewnętrznym, wymianę istniejących źródeł światła w budynkach administracyjnych, hotelowych, technicznych i magazynowych, instalację baterii kondensatorów celem kompensacji mocy biernej oraz instalację oświetlenia awaryjnego i piktogramów dróg ewakuacyjnych. Dzięki przedsięwzięciu zużycie energii elektrycznej przez oświetlenie zmalało z poziomu 7519 MWh rocznie do poziomu 2095 MWh rocznie, co przekłada się na roczną oszczędność kosztów około 1,7 miliona złotych. Prosty czas zwrotu dla tej inwestycji, bez uwzględnienia środków zewnętrznych, wyniósł 3,4 roku. Zaś po uwzględnieniu środków uzyskanych w wyniku pozyskania białych certyfikatów, prosty czas zwrotu wyniósł 2,8 roku.